Yo, siemanko, witam bardzo serdecznie na moim kanale Gekon 13. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek. Bardzo dawno nie było odcinku na moim kanale, bo coraz więcej nagrywam na tym kanale, bo tu jest po prostu bardziej widzę, że więcej wyświetleń tego wszystkiego, ale tutaj też chcę trochę nagrywać, bo bardzo lubię o tym nagrywać. Więc dzisiaj bardzo ciekawy, ciekawy odcinek, ponieważ w tym boksie coś niesamowitego siedzi i nawet już wam pokażę nawet. Tutaj nawet piszę: uwaga, żywy owad. I nawet to mówi samo za siebie. Więc naprawdę będzie bardzo ciekawie. Opening, dlatego zapraszam was do oglądania. Okej, zaczynamy nasz opening. Żeby delikatnie, żeby tu nic nie uszkodzić. To jest właśnie ten najbardziej potrzebny. Tutaj powiem, mam tylko świerszczyki. Nie, takie dość dużym opakowaniu fajnym. I dwa pojemniki mączniki monarka, nie? Więc no, mączniki, świerszczyki. Do gekona świerszczyki oczywiście, mącznik to do tego i do tego zwierzęcia. Oto ona. Widzicie? Zaczynamy teraz od karmienia, pierwszego karmienia i tutaj właśnie jest ta muszka. Nie wiem, czy ją zauważy. Myślę, że jest dość dobra kamera ustawiona. I ogólnie dowiedziałem się, dlaczego jest czerwona. O, czekajcie. O, piękny chwyt. Naprawdę, ej, to przekozacko wyglądało. I ja już wam mówię, dlaczego czerwona jest. W środowisku ta modliszka pierwszej L1 jest ona czerwona.
No tylko w L1 są czerwone, bo potem po prostu się wybarwiają na biało, różowo, fioletowo, nie jak na storczyka. Wtedy ułatwia im to po prostu już się kamuflować w tych lepszych, większych roślinach. Ale na początku, gdy się wyklują, te nimfy są czerwone, ponieważ upodobniają się do mrówek, co daje im po prostu bezpieczność, bezpiecznie są przed tymi drapieżnikami, nie? Że nikt ich nie zeżre. Więc naprawdę szok, że takie coś małe zwierzę może zrobić. To naprawdę ładnie widać, jak ona sobie żre. Już niedługo kolejna muszka. Teraz patyczaka wam pokażę, jaki duży już jest, bo właśnie wyliniał. O, taka duża wylinka, ładna. Taki duży już jest. Już wam zaraz pokażę, zaraz go wyjmę, żeby wam pokazać, jak wygląda, jaki duży jest. Modliszka już jest L2. Tam z tyłu widać już wylinkę. Naprawdę ładnie wygląda, bo jest taka czerwono-biała. Więc sobie weźmiemy wylinkę i nakarmimy ją sobie. Jeszcze sobie ją pooglądamy. Naprawdę ładna jest, naprawdę. Już się wybarwiła, bo już na drugi dzień to to już wybarwiła się ładnie. Tu, o, złapana.
Muszeczka. Sobie ładnie, ładnie żre. Tutaj bardzo ładnie widać, jak sobie żre ładnie. Jakie już ma ładne nóżki. Spróbuję jej dać z pensety. Zobaczymy, czy złapie. No chyba nie. Chyba na razie nie złapie. O, nawet nagle zaciekawiła się nagle. Dobra, idzie, idzie. O! Ale to było... To bardzo ciekawie wyglądało. O kurde, dwie naraz. Co jest?
No, gekonek sobie jest nakarmiony dobrze. O, tutaj sobie tak ładnie ziewnął. A modliszka już jest L3. Jest już ładnie wybarwiona i już w miarę duża. Doskonale i teraz ją nakarmimy. I po prostu już minęło kupę czasu i tam właśnie widać bilinkę. Więc już dużo czasu minęło. Już widać bilinkę tam na dole. Nie za bardzo, teraz ją sobie wyjmiemy.
Mr. Infinity. If you wanna, oh, you know we are the infinity. Oh, you know we are the infinity. Oh, you know we are the infinity. Oh, you know we are the infinity.